Cześć, witam Ciebie w drugiej części odpowiedzi na pytania moich widzów dotyczących relacji damsko-męskich. W poprzedniej części nie dokończyłem odpowiadać na pytania zawarte pod pierwszym filmem, więc będę teraz to kontynuował. Do dzieła! That's Why I Like It zadaje pytanie. Czy kiedykolwiek zgłębiałeś wiedzę na temat szesnastu typów osobowości Carla Junga? Jeśli tak, to jakim typem osobowości ty jesteś i czy interesowałeś się, jakim najczęściej typem są twoje partnerki? Nie, nie zadawałem sobie nigdy takich pytań z takiej racji, że bardzo nie lubię y, tego rodzaju przyjmowania nauk dotyczących czegokolwiek, które zakładają jakieś zasady, jest ich jakaś określona liczba, bo to wszystko tworzą ludzie. Podziały tworzą ludzie. Typy osobowości tworzą ludzie, a nie natura. Dlatego ja nie lubię przyjmować cudzego sposobu postrzegania świata. Mogę zaczerpnąć, dowiedzieć się, jak ktoś na coś patrzy, ale wolę filozofię niż, niż segmenty, podziały, szuflady. To nie jest mój sposób nauczania, dlatego nie mam ciągot, żeby zgłębiać tego rodzaju rzeczy. Jakieś na przykład cztery podstawowe typy osobowości, ten introwertyk, ekstrawertyk, to, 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 to tak samo jak ten podział na ektomorfików, endomorfików. Nie kupuję takich rzeczy. Co nie znaczy, że to nie jest prawdą, ale na pewno biologia nie wypluwała z łona matki yy, yy, ludzi w, z podziałem na te kategorie. To ludzie je wymyślili. Dark Moon pyta o coś niestandardowego. Bardzo dobre materiały masz na kanale. Na pewno wielu skorzysta. Moje pytanie to, jak zniszczyć w kobiecie syndrom księcia z bajki? Chodzi mi o to, kiedy kobieta faktycznie spotka bardzo przystojnego mężczyznę z jej snów i nagle zamurowuje taką kobietkę i słowa nie może wydukać. Brać taką od, <laughs> od razu za rękę do łazienki, bo, mo- bo emocje z niej aż tryskają, czy bawić się w jakieś tworzenie w niej komfortu, żeby wyluzowała? Z góry dzięki za odpowiedź. Jeszcze raz świetny kanał. Dziękuję. Po co masz niszczyć w kobiecie syndrom księcia z bajki? To, że kobieta widzi w tobie księcia z bajki, to ja uważam, że w tym nie ma nic złego, ale dam ci radę, która może ci się przydać. Jeśli podchodzi do kobiety facet idealny, oczywiście nie będziemy się wgłębiać, czy istnieją ideały, czy nie.
to w niej rodzi się panika. Odruch ludzki jest taki, żeby uciekać, szczególnie u kobiet. Pamiętam kiedyś, kiedyś, kiedyś przyjechał do Polski Zan Perion, to jest przez telewizję satelit, coś tam, uważany za najlepszego uwodziciela na świecie, pan z Kanady. W książce Neila Straussa Gra jest o nim cały rozdział. Jak byłem yy, gówniarzem szukającym informacji o uwodzeniu, dorwałem książkę Gra i, i, i pamiętam ten rozdział bardzo dobrze o Zanie. Yy, nie sądziłem, że będę miał okazję kiedyś go poznać, a nawet gdzieś z nim wyjść na spacer, wypić kawę. I siedzieliśmy wtedy z, z Brunetem, z Aleksem, z Zanem przy stoliku i właśnie Brunet pytał o to Zana, co jest grane, że ja zatrzymuję dziewczyny, teoretycznie robię wszystko prawidłowo, a one i tak czują potrzebę ucieczki, wycofują się, przepraszają, dziękują, dziękują za znajomość, przepraszają, że się śpieszą, nawet gdy się nie śpieszą, wyglądają, jakby nie wytrzymywały presji i uciekają. I Zan mu wtedy odpowiedział, widzisz, bo to jest tak, że kiedy podchodzi taki facet, który dobrze wygląda, nie jest pijany, jest inteligentny, to ta dziewczyna po prostu nie wierzy, co się dzieje i ją zżerają kompleksy, że ona jest nie dość wystarczająca, więc na początek znajomości warto jest powiedzieć o sobie jakąś słabość, żeby troszeczkę zrównać te poziomy, zrównać ten szok. To mówił Zan. Ja ze swoich doświadczeń jakby podpisuję się pod tym, natomiast y, to jest troszeczkę szerszy temat, bo to nie musi być przy zaczepieniu dziewczyny, ale ogólnie mam taką zasadę, że mniej więcej to czujesz, gdzie są wasze, jakby kto tutaj rządzi w relacji. Takie rzeczy się mniej więcej wyczuwa, kto dla kogo jest bardziej wartościowym dodatkiem w znajomości, czy ty dla kobiety, czy kobieta dla ciebie. I zawsze mam tak, że kiedy ja czuję, że znajomość ze mną dla tej dziewczyny jest olbrzymim awansem, to ja wtedy staram się zrównać nasze, to jej uczucie tych poziomów, właśnie żartując z siebie, będąc wyluzowanym, opowiadając o tym, o, przyszła na przykład kelnerka obsłużyć mnie, kiedy raz wyglądałem bardzo dobrze, gdzieś tam prowadziłem szkolenie, czyli widać było, że to ja mówię do kogoś, że jestem autorytetem. Ona była kelnerką, była śliczna, ale znam myślenie dziewczyn, one zawsze myślą o sobie, o sobie skromniej niż, niż wy o nich, więc wiedziałem, że może być trochę nieśmiała, zamierzałem coś z nią zrobić. Więc jak przyszła, to powiedziałem jej, że spuściłem gdzieś widelec, że, że uświniłem się, że e, ochlapałem jeszcze szybę i że poproszę o inny widelec, że ze mną tak zawsze. Ona zaczęła się śmiać, była wyluzowana, potem coś zagadałem o jej tatuaże, powiedziałem, że są ekstra, ona oczywiście miała trochę jakby gorzej wykonany, takie zwykłe e, tatuaże proste, e, więc pochwaliłem, czyli wywindowałem ją do góry, a siebie obniżyłem, żeby się swobodniej poczuła. Bez problemu się ze mną spotkała po pracy, po, po, po tylu godzinach pracy jeszcze w nocy.
Yy, I to jest fajne. Natomiast kiedy dziewczyna mocno, mocno yy, cwaniakuje, to wtedy yy, nie ma co jeszcze jej wyżej podnosić, yy, trzeba troszeczkę inaczej. Ale to nie jest o tym pytanie, więc nie rozpędzam się. S siedem Eagle osiem siedem pisze: Witaj Rafał, czy bogate doświadczenie seksualne powoduje później brak zaufania w związku i zniszczenie mechanizmów związana się, związania się z drugą osobą? To jest bardziej złożona kwestia, dlatego że doświadczenie seksualne to jest jedno, a rozwój wewnętrzny to jest drugie. Dobrze jest, jeśli twoja świadomość i rozwój y, postępuje za ilością partnerek y, i doświadczeń, jakie z nimi miałeś, żeby znaleźć odpowiednie miejsce w głowie dla tych wszystkich doświadczeń, tak aby ciebie to nie niszczyło, a żeby cię to wspierało. Ja na przykład zauważyłem, że, zresztą mówiłem to w poprzednim filmie, że jakby kolejnym etapem gdzieś tego, tych, tych doświadczeń rozwijania się w relacjach damsko-męskich jest umiejętność wydzielania większego szacunku do kobiet. I u mnie, ja, ja się mega z tego cieszę i wczoraj nawet rozmawiałem o tym z jedną koleżanką, em, która u mnie była, że to jest bez sensu w facetach, że są tak niezorganizowani, że chcieliby z jednej strony mieć dziewczynę, yy, taką, która oddałaby im się na pierwszej randce, yy, bo jeśli ona im się nie odda, to oni są niespełnieni, są wkurzeni na tą dziewczynę. Z drugiej strony, jeśli ona odda mu się na tej randce, to yy, jemu jest dobrze wtedy, kiedy, kiedy robi to z nią, ale yy, traci szacunek do tej kobiety, ma złe zdanie o kobietach, potrafi nawet w towarzystwie męskim mówić, że, że są jakieś jednorazówki bądź takie, w, w, wokół których trzeba trochę pochodzić. I jakie to jest niszczące dla psychiki takiego faceta, takie biadolenie, bo dlaczego on nie potrafi wyzwolić w sobie porcji szacunku za to, że dostał to na pierwszej randce? Ja myślę, że przede wszystkim powinieneś nauczyć się szanować dziewczyny za to, że z nimi możesz doświadczyć właśnie tak ekstremalnych, e, różnorodnych przeżyć. Jeśli dziewczyna zrobi coś, co twoim zdaniem jest bardzo wulgarne seksualnie, skierowane do ciebie, zrobi to jeszcze w dodatku bo na bardzo szybkim etapie waszym, początkowym etapie waszej znajomości, to wyobraź sobie, żebyś tego nigdy nie dostał, żebyś tego nigdy tych emocji nie przeżył. Jak możesz stracić jeszcze dodatkowo gratisowo szacunek do tej dziewczyny? Przecież to jest yy, strzelanie sobie w kolano. Ja bardzo szanuję wszystkie te dziewczyny, które były w moim życiu i które robiły ze mną różne fantastyczne rzeczy. Czuję się tak napełniony dobrymi emocjami, fantastycznymi i niezastąpionymi emocjami, że radość kipi, radość masz w paznokciach, a szkoda ich obcinać, jak sobie wspomnisz mnogość tego wszystkiego, co tak było piękne. I jak można dziewczyn nie szanować za to? A jeśli sobie dobrze pobzykasz, jeśli dziewczyna z tobą wyjdzie szybko po dyskotece, Jesteś spełniony. Tak to biadolisz, że wracasz sam i uczysz się uwodzenia, bo wracasz sam, bo wracasz sam. A jeśli ci się uda, to potem mówisz, że ach, no są takie szybkie dziewczyny i są takie jakieś te jakby lepsze, że, że te, na które trzeba poczekać. To bez sensu. Jak te dziewczyny potem mają robić to wszystkie fajne rzeczy spontanicznie, skoro, skoro są tak beznadziejnie kategoryzowane? U mnie wz- jakby wzrasta szacunek, uczę się z biegiem czasu szanować dziewczyny za ich całość. Czyli za tę stronę, która jest w nich ta wulgarna, też potrafię je szanować. Wczoraj właśnie rozmawiałem z tą koleżanką o tym, że na przykład ja nie chciałbym dziewicy i nie jest mi do niczego potrzebna, wolę doświadczone dziewczyny, dlatego że te wiedzą, czego chcą, jeśli wybrały mnie, to wiedzą konkretnie z jakich powodów, więc jakby to, co między nami będzie, będzie innej jakości. Wiedząc, że dziewczyna, z którą mam do czynienia, miała spore doświadczenie, ja jej w ogóle nie oceniam. Ostatnio oglądałem jakiegoś seksuologa, który o tym opowiadał, że właśnie faceci chcieliby, żeby dziewczyna była ladacznicą dla nich, ale ogólnie, żeby była bardzo porządna. Natomiast nawet wtedy, moim zdaniem, kiedy ona jest dla ciebie ladacznicą w łóżku, to też nawet w tym momencie masz o niej jakieś zdanie inne niż o takiej jeszcze cnotce, która była niezdobyta, którym, z którą jeszcze nikt tego nie robił. Tamta się wydaje bardziej czysta. Nawet jeśli dla ciebie tylko by to robiła, to już będziesz ją podejrzewał, że być może jak poszła na dyskotekę, to to samo zrobi z innym. Zobaczcie, jak mocno i jak wszędzie czyhają na każdym kroku na nas takie pułapki myślowe, które, które powodują złe emocje w kierunku do kobiet. I właśnie za to tracimy do nich szacunek. To jest bez sensu. Naucz się szanować swoją kobietę. Cezary Sipurzyński. Rafał Żuber, widziałem cię w Krakowie w połowie kwietnia, gdy szedłeś w Krakowie ulicą i zatrzymałeś się na rogu Świętego Tomasza z blondynką. Eee, widziałem, co zrobiłeś z tą kobietą. Potem się rozeszliście, a wczoraj trzy razy cię widziałem na rynku głównym, w tym raz, gdy mówiłeś małym maczkiem. Nie wiem, o co chodzi. No i z tą samą znów blondynką tego samego dnia. Rafał, jesteś dobry, super działasz i masz ten luz. Działam w Krakowie i cię tam widzę. Ale tu pytania nie było. No, dzięki. Spoko. Ta kobieta jest fantastyczna. Y, BoxFreak dziewięć trzy. Ja rozwinąłem twoje pytanie i czytanie jego zajęłoby kilka minut. Chłopie, to nie jest pod film pytanie tego rodzaju. Naprawdę. Przepraszam ciebie, ale nie odpowiem na to tu pod tym filmem. Marwu, moje pytanie do Rafała. Ile razy dziennie z iloma kobietami średnio uprawiasz seks? Marwu, widziałem twoje poprzednie pytanie, pozwoliłem sobie nie przeczytać, bo jedziesz, chłopie, ostro i sam twój takt też nie powinien posunąć się do tego, żeby mi to pytanie, uważam, zadawać, przynajmniej publicznie. M R F S F, jak yy, wprowadzić w prosty sposób na spotkaniu z dziewczyną tematy seksualne? Chodzi tu o typowo werbalny komunikat. No chłopie, no o tym to już tyle materiałów zrobiłem, że naprawdę chyba z lenistwa nie przeczytałeś, co?
Powiem dosłownie w dwóch zdaniach, jako że już o tym dużo było. To jest bardzo proste. Jest na to tysiące sposobów. To nie jest kwestia techniki, to jest kwestia kreatywności. Kreatywności, bo kumaty zorientowany na to, że chce prowadzić tematy seksualne facet, ze wszystkiego ulepi jakąś, jakąś ścieżkę, która poprowadzi do tego tematu. Mo, ja kiedyś dałem takiego, takiego pewnika, on chyba jest w moich... Po zalogowaniu się na moją stronę internetową w materiałach szkoleniowych, dokładnie tak się nazywa ta zakładka, jest chyba taki film o takiej technice seksualnej, gdzie ja muszę to jeszcze sprawdzić, ale chyba jest właśnie, gdzie ja opowiadam taką technikę, złotą technikę, która super się sprawdza, jak to powiesz. To jest sposób przejścia do tematów o seksie, zakończony takim fajnym jakby patternem, który powoduje, że, że kobiecie się zrobi mokro na pewno. Sobie kiedyś takie coś wymyśliłem i potem zrobiłem to na randkach ze dwa razy, naprawdę wystrzałowy, wystrzałowy był efekt, ale ja już tego dalej nie robiłem, bo ja nie lubię robić jakiejś jednej schematycznej rzeczy, tylko mam przyjemność z wymyślania nowych. Bydlak's Game zadaje pytanie, czy bycie bardzo bezpośrednim odstrasza kobiety? <laughs> To moja domena. Uwielbiam odstraszać kobiety, te, które nie uciekną, są mi pisane. <laughs> Tak, czasami może się zdarzyć, musisz kalibrować, ale jak lubisz taką ostrą grę, podnieca cię to, kiedy powiesz ostry komunikat do dziewczyny, no to, to rób to. Jeśli zależy ci na tym, żeby pozostałe z tobą partnerki, które dadzą ci te mocne, silne jakby emocje, to, to, to będą, przejawiając taką grę, odsiejesz od razu te, te grzeczne, te troszeczkę zdystansowane. Kamil pisze, jak z grzecznego faceta zostać takim lekko bad boyem? <laughs> Lekko bad boy. Pytanie powstało po ostatniej imprezie. Dziewczyna mi powiedziała, że ona lubi niegrzecznych, a ja takiej cechy nie mam. Jak się nie zepsujesz, to nie będziesz niegrzeczny. Nie da się tego udawać i to nie jest kwestią strategii. Ja się wychowałem, mówiłem to kiedyś, albo nie mówiłem, ale chyba tak, w miasteczku takim, w którym tam albo się umiałeś bić i coś znaczyłeś, albo nie i raczej byłeś popychadłem. Później mieszkałem kilkanaście lat na najgorszym osiedlu w Toruniu i tam też, tam też te same zasady panowały i po prostu ja, mając czternaście czy trzynaście lat, jasno, postanowiłem sobie trochę się zepsuć. Chciałem, imponowało mi to w pewnym stopniu to, że, że gdzieś tam na ulicy coś, coś powiedzmy potrafisz, ktoś się z tobą liczy. Miałem coś takiego, że czułem, że, że trzeba to odhaczyć po prostu, żeby, żeby zrozumie-, zrozumieć tych ludzi, te grupy społeczne. No i trzeba było zrobić parę takich rzeczy przypisanych y, tamtym ludziom, troszeczkę wejść w ten styl życia.
Cipkę łapałeś.
No kurwa, dziewczyna Mariusza!
Wszystko całowałem, kurwa.
Aby się stać częścią tego stylu życia. Potem wyszedłem z tej grupy społecznej, aczkolwiek nie utożsamiałem się z tym nigdy silnie, ale wyszedłem całkowicie. I to był jedyny sposób, żeby tego liznąć. Jeśli ty chcesz być lekko bad boyem, to znaczy chcę być nadal grzecznym, ale, ale bzykać te panienki, które mają, które mają bad boye. Chcę mieć takie reakcje, jakie mają bad boye, ale chcę nadal zostać grzecznym, dlatego napisałeś, że lekko bad boyem. Masz pewnie znajomych, wśród wszystkich znajomych, których znasz, którzy są niegrzecznymi chłopcami. Po prostu zobacz, co oni robią i rób to samo. Zachowuj się podobnie. Postaraj się przechwycić ich sposób myślenia. Oczywiście nie wszystko i nie wszystko w ślepo. Ja mam znajomych, którzy na przykład nie szanują dziewczyn, są takimi bad boyami, którzy yy, mają jakieś cechy z bad boyów, ale nie szanują dziewczyn. To ja na przykład wiem, że to nie jest ta cecha, dzięki której oni mają te kobiety, że, że nie szanują tych kobiet, a raczej inne cechy. I nie, nie adoptuję do swojej, jakby do swojego modelu tych cech, które mi się w nich nie podobają. Kiedy widzę, że są czasami tandeciarzami, kiedy widzę, że bajerują używając kłamstw albo oszukują dziewczyny, to tych cech nie podłapuję. Mógłbyś podłapać inne cechy, takie jak jakiś sposób żartowania, bycia, reakcje, odpowiedzi do dziewczyn, bardziej ostre, bardziej seksualne. Zobacz, ja tak nie mam, a on tak robi, więc prawdopodobnie to przynosi efekty. Ale ona zareagowała, jak on to powiedział. No to wyciągaj wnioski, obserwuj, jak oni się zachowują i stawaj się kimś takim. Zresztą przeczytaj sobie Tajemnicę Gracza, Szmaragdowy Uwodziciel, tam jest w środku e-book, jeśli nie czytałeś, bo tam jest trochę hardkorowo wprowadzenie człowieka w takie, takie jakby to powiedzieć, rzeczywistość kogoś, kto jest dobry z kobietami od strony bad boya. Tam jest to fajnie wytłumaczone. W drugiej części Tajemnic Gracza, którą robię, jest naprawdę sporo zajebistych rzeczy. Sam się jaram, jak to piszę, ale drugi raz nie będę pisał tych samych rzeczy, więc w pierwszej części jest właśnie to napisane. Jeśli chciałbyś się wspomóc. R Hexu jeden pisze: jakie myśli na temat danego faceta ma kobieta, która widuje faceta codziennie i on przyłapuje ją na spojrzeniach, ale nic poza tym nie robi? A co to za różnica jest? Jakie ona ma myśli? No nie jesteśmy tą kobietą, na pewno dobrze to nie świadczy o tobie. Albo myślisz, że się tobie nie podoba, albo myślisz, że jesteś pizdą. Prawdopodobnie którejś z tych dwóch odpowiedzi. A zakładam, że jeśli zadajesz mi to pytanie, to pewnie raczej chcesz się zapytać, co zrobić w tej sytuacji. Zagadaj w końcu. Bez problemu. Cześć, widuję cię tyle razy, zawsze zastanawiałem się, dlaczego jeszcze nie powiedziałem ci cześć. Pięknie wyglądasz, gdzie lecisz. Cokolwiek jej powiedz, będzie dobrze. Marcin M. pisze: miała dwunastu? Spoko, ciebie może to nie ruszać. Mnie też nie, ale jej gościa, który może widział ją jako swoją przyszłą żonę i matkę swoich dzieci, musiało zgiąć w pół. Marcin M. Od razu już znam twój schemat rozumowania, jak to czytam, już wiem dużo o tobie. Jestem Maciejem Wróżbitą.
To nie dlatego, że ja nie chcę być jej gościem, ani ty, to my jesteśmy obojętni na to, że ona miała dwunastu. Dziewczyna, z którą chciałbym być, która miałaby dwunastu, nic takiego. To nie jest, słuchaj, tysiąc dwieście, to nie jest sto dwadzieścia, to jest dwanaście. dwanaście to jest, to nie jest dużo. Jeśli ty uważasz, że dwanaście to dużo, to obiecuję ci, przysięgam, kobiety w twoim otoczeniu nie będą z tobą nigdy tak szczere jak z kimś takim jak ja. Mi mówią wszystko, jakie są, dlatego że ich nie oceniam, a przed tobą zawsze będą grały porządniejsze, a ich nie zmienisz. Zawsze będą takie, jakie będą, tylko że będziesz po prostu powodował, że przed tobą będą troszeczkę inne niż przed kimś takim jak ja. Te same kobiety. No jeszcze ostatnie jedno, dwa pytanka, bo jak zwykle rozciąga się to strasznie, strasznie, a pytań nie ubywa. Janek Janek pisze. Dzięki za kolejny ciekawy filmik. Rafał, robisz naprawdę świetną robotę dla facetów. Chciałbym, abyś powiedział coś o prowadzeniu emocjonalnej rozmowy z dziewczyną. Czyli chyba najważniejszej i najtrudniejszej rzeczy w uwodzeniu. Ja tak, jak i pewnie wielu facetów, mam z tym problem. Jestem introwertykiem i często trochę sztywniakiem, który rozmawia poważnie o poważnych sprawach i mam problem z rozbawianiem kobiety, wprowadzaniem humoru do rozmowy. Z natury jestem poważny i interesuję się polityką, gospodarką, biznesem. Siłą rzeczy takie tematy siedzą mi w, w głowie. Chcę być naturalnym przy kobiecie, siłą rzeczy trudno mi zażartować i rozbawić kobietę. Wiem, że to trudny temat, ale może masz jakąś radę dla mnie, co zrobić, jak zacząć pracować nad sobą, aby być bardziej kreatywnym, jeśli chodzi o żarty, poczucie humoru, wywoływanie silnych, pozytywnych emocji u kobiety. Jeśli będziesz bombardował swój umysł cały czas rzeczami takimi jak polityka i robił te same rzeczy, tymi samymi rzeczami karmił swój umysł, to będzie twój umysł na pewnych frekwencjach takich przymulistych, jeśli chodzi o uwodzenie, pracował, jak będziesz spędzał czas przy dziewczynie. Troszeczkę należałoby zmienić stymulację dla tego umysłu. Więcej myśleć, więcej odczuwać rzeczy związanych z erotyką, z seksualnością, z, z kobietą i więcej czasu z nimi spędzać za wszelką cenę, co spowoduje, że troszeczkę przechwycisz inne flow zachowywania się przy kobietach. Ta sama osoba, nawet na moim przykładzie, może zachowywać się bardzo różnie. Jak nie wychodziłem z domu w dwa tysiące szesnastym, nagrałem na koniec na Sylwka taki film, w którym się żaliłem, że tak zamuliłem w domu. Też czułem się sztywno, też ja ten sam gość, który miał takie wyniki w uwodzeniu, nie, że straciłem umiejętności, ale czułem, że po prostu przymulam i straciłem wibrację. W tej chwili znowu odzyskałem w dwa tysiące siedemnastym, gdzie się nie ruszę, dzieją się cudowne rzeczy, fantastyczne, ale ja żyję inną rzeczywistością. Ja słucham tylko ciągle takich fajnych rzeczy od dziewczyn, po których cały czas buzuje testosteron i czuję, że Rozumiesz? To jest ta energia. Czuję ogień. Czuję ogień, jestem w grze, ogień wydziela się, bo teraz jest potrzebny, bo trzeba ogrzać kobietę, która jest, które są. A jeśli cały czas jesteś w tych rzeczach stymulujących tylko logiczną sferę umysłu, nie, tak nie może być. Ty ten sam możesz być troszeczkę inny, tylko musisz zmienić to, czym stymulujesz swój umysł. Swoją drogą przed chwilą mówiłem o tajemnicy gracza, tam też mówię o emocjonalnym mówieniu. Emocjonalna rozmowa to tak jeszcze w trzech słowach, to jest rozmowa, która nie jest logiczna. Czyli jeśli kobieta y, mówi ci, że była w sklepie i widziała nowe buty i stwierdziła, że sobie je dzisiaj kupi, to ty nie podejdź do tematu logicznie, nie podchodź w ten sposób, żeby y, powiedzieć jej, ok, a ja wczoraj kupiłem też buty dla siebie, trzy miesiące temu kupiłem buty dla siebie, albo a ja z moich jestem zadowolony. Umysł logiczny mówi, ona mówi o butach, czyli co mogę nawiązać o butach. A totalnie nielogiczny, emocjonalny umysł mówi, wow, a kiedyś ostatni raz całowałaś? Nawet jak zrobi dziwną minę, to powiesz, tak mnie coś natchnęło, żeby zapytać, nie wiem dlaczego. Takie może, wiem dlaczego, bo jak mówiłaś, troszeczkę się zawiesiłem na twoich ustach. To już jest emocjonalna rozmowa, zupełnie nielogiczna. Musisz zmieniać konteksty, mieszać to wszystko w taką jedną papkę, śmiać się, przerywać. Widzisz, facet ma tak, musi dokończyć każdy wątek, wszystko musi być logiczne. Natomiast u kobiet rozmawiają dwie babki, jedna drugiej coś mówi, ja a, muszę ci powiedzieć coś ważnego, a w ogóle to zadzwonił do mnie wczoraj Marcin. Drugi temat, który był tylko anegdotą, rośnie do rozmiaru następnego wątku. A nawet jak się zapomni o tym pierwszym, na koniec jest ekstaza i tak się fajnie gadało. Jakbyś widział moje rozmowy z kobietami, z którymi spędzam czas, to tam jest przelewanie emocji. Ja czasami tak sobie myślę, ty nic o mnie nie wiesz nawet, dziewczyno. Nawet o nic nie zapytałaś. Nawet nie wiesz, czym się zajmuję. Nic o mnie nie wiesz i nic cię nie interesuje, ale wiem, dlaczego tu jesteś, bo tobie jest dobrze. Bo sobie po prostu tak pieprzymy takie głupoty, działam na ciebie, daję ci bodźce, po których ty czujesz się kobietą, a tego chcesz od życia, ty chcesz czuć się kobietą, chcesz być stymulowana, chcesz flirtu, chcesz emocji, a nie informacji logicznych o moim życiu. To jest temat też głęboki i szeroki troszeczkę, nie na ten film, Janku. Dobra. Na resztę pytań odpowiem w następnym filmie. Pojawiają się już następne pod kolejnym filmem i ja się boję, że to się będzie tak nakręcało. Powiedzcie mi proszę, czy chcecie, żebym nagrał z takimi odpowiedziami pięć odcinków, bo zamierzałem nagrać trzy. Możecie tak zadawać pytania, możemy dojść do pięciu odcinków, a potem zacznę nagrywać te moje stare. Tutaj może taką małą sondę możemy przeprowadzić, odpowiedzcie też i na to przy okazji. Pozdrawiam, subskrybuj, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, trafiłeś tu pierwszy raz. Bardzo miło, jeśli zalajkujesz, to też jakby jest docenieniem mojej pracy. Fajnie. Widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam.